Witajcie, witajcie. Dzisiaj w dość klimatycznych okolicznościach będę prezentował Wam bardzo ciekawy monitor od iiyamy. I postaram się, żeby to nie była taka typowa techniczna recenzja, a żeby też przy okazji dobrze Wam się oglądało. Dzisiaj będziemy mieli monitor o proporcjach 21:9. Osobiście te proporcje bardzo lubię, ponieważ jak wiecie, monitor, który jest za mną, jest właśnie w tych proporcjach. Mam go już ponad rok. Jestem bardzo zadowolony, tak więc przy okazji omawiania tego monitora pokażę Wam także kilka przykładów, dlaczego uważam, że ta właśnie proporcja jest świetna do codziennej pracy przy komputerze, jak i do grania. Co prawda ten monitor nie jest typowo klasyfikowany jako monitor dla graczy, ale spokojnie do gier można z niego skorzystać. Generalnie jest to model uniwersalny o dużej powierzchni roboczej, przy okazji w dość przystępnej cenie, którą sprawdzicie sobie w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was na obszerną recenzję. Zaczynamy! No i zawitał do mnie kolejny bardzo fajny monitor od iiyamy. Tym razem jest to model XUB3493WQSU. Monitor o proporcjach 21:9, jak widzicie, z matrycą IPS, technologiami takimi jak FreeSync, ACR i HDR. Na początek troszeczkę nudnych szczegółów technicznych. Rozdzielczość natywna to 3440 na 1440 punktów, 8-bitowa paleta kolorów i reakcja w 4 milisekundy. Jako że IPS, mam tutaj bardzo dobre kolory oraz kąty widzenia. No i przez to, że IPS, to troszeczkę wolniejsza ta reakcja, 4 milisekundy, nieco odstaje od monitorów gamingowych, jeśli chodzi o reakcję. Jeśli chodzi o częstotliwość, to mamy tutaj 75 Hz. No i co jest fajne, że monitor o tej przekątnej potrafi kosztować około 1800 zł, więc wcale niedużo. No i mamy tutaj też wbudowane głośniki 2 razy 5 W, które powiem Wam, że całkiem dają radę, ale o tym więcej w dalszej części recenzji. Natomiast spójrzmy sobie na zalety ergonomiczne tego monitora. Przede wszystkim możemy go na podstawie sobie obracać na boki, żeby też w łatwy sposób regulować sobie wysokość monitora. Zobaczcie to jeszcze z innej perspektywy. Możemy także ten monitor sobie odgiąć do góry i nieco w dół. I przy okazji spójrzcie sobie na kąty widzenia, które oczywiście w matrycach IPS są nienaganne. Od góry nawet taki trudny kąt, a wszystko widać. Od boków jest perfekcyjnie, nawet jak patrzymy totalnie z boku, nic tam się tutaj nie dzieje z kolorami i jest bardzo dobra widoczność. Nawet taki najcięższy kąt widzenia, czyli od dołu, zobaczcie. Wszystko pięknie. Oczywiście mamy ogromną powierzchnię roboczą. Monitor wsparty jest na solidnej, dużej podstawce, dzięki czemu jest stabilny. Od boku wygląda tak. Jeśli go sobie na przykład powiesicie na ścianę, to nie będzie za bardzo odstawał. Bardzo fajny, smukły monitorek. Mamy tutaj kolumnę z regulacją oraz przepust na przewody, czyli taki standard. Jeśli chodzi o menu, no to jest to troszeczkę mniej wygodnie niż w przypadku poprzedniego monitora, gdzie był fajny joystick. Tutaj mamy klasyczne takie dość głośno pstrykające Przełączniki, a wszystkie porty ukryto na spodzie monitora. Mamy zasilanie, dwa razy HDMI, DisplayPort, wyjście słuchawkowe oraz zasilanie USB i dwa porty USB, z czego jeden jest 3.0, a drugi dodatkowo jeszcze zapewnia stałe napięcie, czyli taki port do ładowania. Tak wygląda stopa od przodu, mocujemy ją na jedno mocowanie i to wystarcza. Solidne i funkcjonalne, tutaj nie ma z tym żadnego problemu. Jeśli chodzi o pobór prądu, to tutaj mój mierniczek niezawodny pokazuje 41 W. I dość podobnie do tego, co deklaruje producent w specyfikacji, ponieważ jest tu wpisane 43 W. Pokażę Wam jeszcze menu, które w tym modelu nie jest tak intuicyjne jak w modelu z joystickiem. Mamy chociażby tutaj jasność, kontrast, mamy właśnie tryb ACR, czyli automatyczny kontrast. Mamy technologię XRES, która poprawia nam wyrazistość obrazów. Zwróćcie uwagę sobie tutaj chociażby na tą postać. Robi się coraz bardziej wyraźna, taka bardziej ziarnista, pikselowata, ale w niektórych sytuacjach może się to oczywiście przydać. Mamy zakładkę kolor, gdzie możemy sobie też ustawiać poszczególne schematy typu standard, gry, film, krajobraz, tekst. Mamy tryb Picture in Picture, wybór wejść, poziom głośności, język, ustawienia on-screen display i ustawienia, w których mamy chociażby włączenie, wyłączenie HDR-u czy włączenie, wyłączenie funkcji FreeSync. Mamy także standardowo redukcję niebieskiego światła. Rzućcie sobie okiem na te dwa monitory. Po lewej mój monitor, po prawej monitor testowany, czyli iiyama. Pomimo że iiyama jest o 1 cal mniejsza, widać to zresztą, że ten monitor jest troszeczkę niższy, to ma wyższą rozdzielczość przy bardzo podobnych proporcjach. Mój monitor jest zakrzywiony, ale ma rozdzielczość WQHD, a iiyama ma UWQHD, czy tak zwane Ultra WQHD, podwyższone. Nie jest to 4K, bo to jest zupełnie inna proporcja, ale jest to bardzo wysoka rozdzielczość, jeśli chodzi o tą proporcję monitorów. I zwróćcie sobie uwagę, ile więcej mieści się na monitorze iiyamy, patrząc na dokładnie tą samą stronę w standardowych ustawieniach przeglądarki. Tego widzimy, że monitor iiyamy, pomimo że to wszystko jest znacznie mniejsze, ma ten cały tekst i obraz naprawdę wyraźny. Tak więc wygląda to ekstra. No i jeszcze patrząc na monitor iiyamy, mam wrażenie, że ma odrobinkę lepsze kolory i do tego ma HDR, który też robi swoje. Oczywiście na obu monitorach prezentuje się to nieźle, a tutaj iiyama ma większą głębię kolorów. Natomiast tak jak porównywałem, wydaje mi się, że iiyama jest troszeczkę mniej jasny. Mój monitor ma troszkę większą jasność, więc żeby nie było tak różowo. Natomiast co mi się bardzo podoba, zobaczcie, zauważcie, jak cienka ramka jest dookoła monitora iiyamy po bokach i na górze. A ja mam grubą, błyszczącą ramkę, co już nie wygląda aż tak fajnie. Tutaj ta ramka od iiyamy zdecydowanie bardziej mi się podoba.
No i jeszcze jeden obrazek dla porównania. Tak więc mamy wyższą rozdzielczość, mamy bardzo dobre kolory, mamy HDR, no i w tej proporcji wszystko wygląda po prostu pięknie. Jak widzieliście, strony internetowe też wyglądają nieźle. Da się do tego przyzwyczaić. Mamy też duże pole, jeśli chodzi o pracę na przykład w programach graficznych czy innych edytorach. Można sobie taki monitor naprawdę dobrze rozplanować. Rzut oka na kadr z gry. Na razie skupcie się na lewym monitorze. Prawy górny róg widzimy kawałek czerwonych flag i widzimy taki podest. Natomiast po lewej stronie mamy wieżę i kawałek kości. No i mając wyższą rozdzielczość przy podobnej wielkości i proporcjach, w grze widzimy po prostu jeszcze więcej niż na moim monitorze, na którym i tak widać dużo więcej w grach, jeśli chodzi o pole bitwy, niż na przykład na monitorach klasycznych 16:9. Tak więc pomimo, że nie jest to monitor typowo gamingowy, no to gry siłą rzeczy wyglądają na nim świetnie. Zobaczycie jeszcze próbkę z gry Toxic. Dodam, że dźwięk będzie płynął z tych głośników 2 razy 5 watów. Powiem Wam, że nie są te głośniczki wcale złe. Da się przy ich pomocy i pograć, i posłuchać muzyki. Oczywiście na poziomie podstawowym, ale są monitory, które mają dużo, dużo gorsze głośniki. Tutaj jest całkiem ok.
Rebecca, you must go. No, Papa, please. I love you.
Jak widzieliście, poprzedni trailer był dopasowany do tej proporcji ekranu, natomiast większość filmików YouTube'owych, takich standardowych, wygląda właśnie tak. Mamy czarne paski po bokach lub możemy zastosować sobie jakieś wtyczki do przeglądarek, które nam będą po prostu ten obraz rozciągać, tak żeby był pełnoekranowy, ale będzie on rozciągnięty. Dlatego najlepiej wyglądają klipy właśnie tworzone po tą rozdzielczość.
Captain, prep your ship. This is our fight.
T7, prep the ion cannons.
Go, Satele. You must walk a different path.
You gonna be the next Iron Man now?
Well, no, I don't have time. I'm too busy doing your jobs. What? I'm kidding. I'm kidding. Look, keep up the good work because I am going on vacation.
Kolejne ciekawe porównanie. Po prawej testowana iiyama proporcje 21:9, po lewej 25-calowy monitor Asus w proporcji 16:9. Jak widzicie, wyświetlacz Asusa jest kilka centymetrów niższy, no i sporo węższy. Można śmiało powiedzieć, że w iiyamie mieści się półtora takiego Asusa, prawie dwa takie monitory, więc jeśli kiedykolwiek myśleliście o tym, żeby swoje stanowisko rozbudować o drugi monitor, to może warto po prostu pomyśleć o monitorze w proporcji 21:9, ponieważ zobaczcie, jaką będziecie mieli przewagę podczas gry. Dobra, na początek zwróćcie sobie na ekran startowy na strzelnicy. Nic w tej chwili jeszcze nie ruszałem. Zobaczcie, ile widać skały po stronie lewej i co widać po stronie prawej. Dobra, macie zbliżenie, żeby nie było potem nieporozumień. Ja jeszcze Wam nałożę obraz na obraz, żebyście mieli jasne porównanie co i jak. Patrzymy stojąc z jednego miejsca dokładnie w jeden punkt.
na lewe silniki od dropshipa i tak samo zrobię na drugim monitorze, stojąc dokładnie w tym samym miejscu. No i teraz to, o czym mówiłem, czyli dokładnie ten sam kadr, tak jak się gra wgrała, w ogóle nie ruszam postacią, jak to wygląda na monitorze o standardowych proporcjach. Już nieważne, czy jest to 23-calówka, 25-calówka czy 27-calówka, przy rozdzielczości Full HD będzie to wyglądało właśnie tak. No i druga scena, dokładnie tak samo ustawiłem postać w tym samym miejscu, patrzę w to samo miejsce. Porównajcie sobie pomiędzy dwoma monitorami, jaki jest zasięg widzenia na polu bitwy tutaj, a tutaj. No cóż, proporcja 21:9 moim zdaniem naprawdę dużo daje. No i trzeba podsumować te kilkanaście minut materiału, które widzieliście, no i całe testy, które trwały około 2 tygodni. Powiem Wam, że ten monitor bardzo przypadł mi do gustu, ponieważ ma bardzo dużo zalet w atrakcyjnej cenie. Jeśli chodzi typowo o minusy, to jak dla mnie mógłby być odrobinkę jaśniejszy. I druga rzecz to menu. Sterowanie z takich przycisków jest dla mnie troszeczkę przestarzałe, troszeczkę toporne. Dużo lepiej to było rozwiązane w przypadku joysticka w poprzednim monitorze iiyamy. Po prostu ta konfiguracja była bardziej intuicyjna, szybsza, bezproblemowa. Tutaj jak coś źle naciśniemy, musimy od nowa biegać po menu i szukać danej funkcji. No cóż, to jest taki klasyczny system. Wymyślono już lepsze rozwiązania, niestety nie wszystkie monitory jeszcze to mają. Co do monitora, w tej cenie bardzo dobry IPS, bardzo dobre kąty widzenia, całkiem żywe kolory. Jak przystało na IPS-a, oczywiście 4 milisekundy reakcji, 75 Hz klasyfikuje ten monitor jak najbardziej do grania. Może nie jest to monitor dla typowego PC Master Race, ponieważ nie ma 1 milisekundy reakcji i 200 Hz, natomiast zapewnia bardzo wyraźny obraz i ma ultra wysoką rozdzielczość. Do tego całkiem przyzwoite głośniczki 2 razy 5 W. Nie zrobicie z tego imprezy domowej, ale tak do pogrania czy do obejrzenia jakiegoś filmiku z YouTube'a jak najbardziej wystarczają, jeśli nie macie pod ręką żadnych mocniejszych głośników, które zapewnią Wam po prostu lepszą jakość dźwięku. No i ostatnia rzecz, ergonomia. Bardzo ergonomiczny monitor, możemy sobie go regulować góra-dół, możemy regulować wychylenie oraz obracać go na podstawie, co dla mnie jest podstawową rzeczą, ponieważ bardzo nie lubię monitorów, które są na stałe ustawione na jakiejś wysokości i nie można za bardzo nic z tym zrobić. Tak więc dla mnie ten monitor zbiera bardzo dużo plusów w cenie około 1800 zł. Bardzo ciekawy monitor z wieloma funkcjami. Nie zapominajmy, że jest też FreeSync, jest też HDR, Flicker Free, czyli redukcja migotania szkodliwego dla oka i redukcja niebieskiego światła, czyli wszystkie takie funkcje, do tego 5 lat gwarancji, więc moim zdaniem jeden z najlepszych monitorów ostatnich czasów testowanych, jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny. Pamiętajcie też, że jest to dobra alternatywa, jeśli byście chcieli dwa monitory, każdy miał kosztować na przykład po 1000 zł, no to zastanówcie się, czy nie wziąć sobie proporcji 21:9. Wtedy moim zdaniem wygląda to i tak lepiej, jeśli odpalicie grę na dwóch połączonych obok siebie monitorach, a na jednym takim wielkim. Jednak jak dla mnie wrażenia są lepsze z jednego dużego monitora Niż z kilku połączonych, ale to jest oczywiście moja opinia, możecie mieć inną. W każdym razie poznaliście tutaj wszystkie moje za i przeciw co do tego monitora. Mam nadzieję, że recenzja była ciekawa, że Wam się spodobała. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie, cenę tego monitora sprawdzicie sobie w linku w opisie filmu. Pozdrawiam Was, cześć!